Witajcie kochani na kanale IWI Tarot. Cześć, Iwi się kłania. Czytanie jedno w temacie dokąd zmierzam. Hmm. Sprawdzimy sobie przeszłość, skąd idziesz, obecną sytuację, tu gdzie jesteś, jutro, mój następny krok, czy twój. Co cię blokuje, co możesz zyskać, możliwości dla ciebie i wynik. I rada na koniec. Jeżeli cię interesuje takie czytanie, to oczywiście zapraszam. Dokąd zmierzasz? Dokąd ja zmierzam? Czytanie ogólne, niekoniecznie dla wszystkich, ale sobie sprawdzimy, co tutaj tarot będzie chciał nam przekazać. Dokąd zmierzasz? Dokąd zmierzasz? Dobrze, ja sobie ułożę karty szybciutko. Okej. Radę sobie na koniec sprawdzimy. Widać wszystko? No tak, prawie. Te karty tu świecą. No nic nie zrobię. Tak jest. <clears throat> Dobra. Będę pokazywać. Twoja przeszłość. Twoja przeszłość. <laughs> Twoja przeszłość i mamy mm, sprawiedliwość. Mamy sprawiedliwość. Ta karta mówi o sytuacjach sądowych, papierologii, podpisywania jakichś tutaj urzędowych dokumentów. Może tutaj chodzi o pracę, może o związek, może chodzi o rozstania, czyli rozwody, a może chodzi o ślub cywilny. Wszystko, co się kręci koło sądu. Może masz z kimś na pieńku i coś się obija o sąd. Może chodzi o komorników. No nie wiem. Skąd idziesz? Twoja przeszłość. Twoja przeszłość. Hmm.
Twoja przeszłość, takie nie wiedziałaś, czy nie wiedziałeś, co zrobić. Serce jedno mówi o drugie, głowa dużo myśli na jakiś temat, ale ta sytuacja już się zakończyła. Ten cykl się skończył. Coś już odeszło do przeszłości. W każdym razie jakieś sytuacje sądowe. Obecna sytuacja. Śmierć. Pokażę Wam z bliska. Śmierć. Tak wygląda. Ym, hmm, coś się zakończyło. Przechodzisz transformację wewnętrzną. Jesteś po rozdrożu, by można powiedzieć, między przeszłością a przyszłością. Ym, śmierć. Dlaczego śmierć? Mhm. No tak, mamy sytuację, gdzie są rozmowy, jakieś tutaj coś odcinasz już definitywnie. Rzeczywiście możesz być już rozwódką czy rozwodnikiem. O, no, opadają różowe okulary. Schodzisz na ziemię i co? U, i as kielichów. Czyli odchodzisz od relacji, która już w twoim życiu nie funkcjonowała, czy sytuacji, i przychodzą nowe możliwości. Dlaczego tak jest? Ponieważ we wszechświecie nie ma próżni. Nie ma. Zawsze coś zastąpi co, y, czymś. Więc właśnie jesteś teraz w takiej sytuacji, gdzie poznajesz ludzi, gdzie mm, może się zakochujesz, może jakieś y, budujesz przyjaźnie, a może z przyjaźni odrodzi się miłość. To w tym kielichu jest naprawdę mnóstwo emocji, nie tylko miłość, ale też y, smutek, żal, y, ale też radość, <laughs> nadzieja. A, no proszę, i wisielec, czyli taka obserwacja y, osób, które poznajesz, analiza. Nie wchodzisz jakby od razu w te relacje, ponieważ no jeszcze te sytuacje, które obijały się o sąd, są jeszcze dla ciebie za świeże. Nie chcesz czegoś tutaj rozpoczynać, zaczynać. Mm, dobra, patrzymy dalej. Twój następny krok. Takie jutro.
No, mamy dwójkę denarów. Dwójka denarów. Hmm. No, wybór się pokazuje. Sprawdźmy, o co tutaj chodzi. Trójka buław, królowa kielichów i król mieczy. Może sprawdzić tego króla mieczy. To może być urzędnik, słuchajcie, ale równie dobrze ktoś z trygonu powietrza, bliźnięta waga, wodnik. A zobaczymy, dlaczego królowa kielichów. Rak, ryby, skorpion. Rak, ryby, skorpion. U, i mamy króla kielichów. Król i królowa kielichów. Słuchajcie, to tak wygląda, jakby chodziło o relacje. Tutaj załatwicie, będziecie załatwiać jeszcze jakieś sprawy urzędowe. I to jest takie oczekiwanie na wynik działań. Otwierają się ku tobie nowe drzwi, nowa brama, gdzie możesz, czy możecie zacząć coś nowego budować. Nie wiem, czy tu chodzi o przeprowadzkę, czy, yy, czy nową pracę, czy kupno, sprzedaż czegoś, yy, praca za granicą. No, u każdego będzie chodziło o zupełnie inną historię, o inną sytuację, ale jest coś, na co będziesz czekać, na efekt swoich działań. Ja sobie jeszcze sprawdzę po tej karcie. No, zasiałaś, zasiałaś coś i teraz czekasz. I cóż? Hmm. Nie spodziewałam się. Dwójka kielichów. <laughs> Hmm. To są bratnie dusze, kochani. Ym. I co? I to jest takie, czuję się wolna, na przykład tutaj, nie wiem, chodzi o sprawy urzędowe. Pójdzie coś po twojej myśli i w końcu możesz być z kimś, na kim ci zależy. Z kimś, co nadajesz na jednej fali, gdzie się, jest to porozumienie dusz. Hmm.
Możliwe, że chodzi o ten rozwód ostateczny, te papierki, że już dostaję, czekam na ten papier, bo mam kogoś jeszcze, z kim chcę budować nowe życie, a tą przeszłość zupełnie zostawić za sobą. No, ciekawe, naprawdę. Co cię blokuje w takim razie? Piątka mieczy. Co cię blokuje? Co cię blokuje? Co cię blokuje? Hmm. Yy, czujesz się oszukana, czy oszukany, że tutaj te, ym, ktoś tu przychodzi z propozycją, ale ta propozycja nie jest szczera. Nie wierzysz w dobre intencje osoby, o której myślisz. To cię blokuje. Ha, no proszę. I znowu mamy sprawiedliwość. Czyli są te kłótnie, nieporozumienia, yy, oszustwo, jakieś takie mówienie kłamstw, na przykład w sądzie. Yy, nie wierzysz, że ta sytuacja może się dobrze ułożyć po twojej myśli. Twoje no, możliwości dla ciebie, co możesz zyskać, co możesz zyskać? Pokazuje się ym, kapłanka. Co możesz zyskać? Przyjaciółkę? Przyjaciółkę? Hmm. Co możesz zyskać? Co możesz zyskać? Myślę, że chodzi tutaj o spotkanie z kobietą, którą, która może coś doradzić. Dzięki niej możesz wyjść z tej sytuacji, poczuć tą siłę swo-, swoją wewnętrzną, wskaże ci drogę lub no, porozmawiać z kimś. Tutaj, wiesz, w tej kapłance jest, jest też, no, wróżka, tak w sumie, nie? To jest takie, to jest tylko przykład, ja już nie mówię, że musisz do mnie przychodzić, ale na przykład z, przyjść na czytanie prywatne i tutaj można rozwiązać te twoje problemy, twoje obawy. To jest tylko przykład, to nie, <laughs> jeszcze raz, mo-, może chodzić o przyjaciółkę, o kogoś, komu ufasz. Więc słuchajcie, taka karta naprawdę ma wiele znaczeń. No dobrze, dalej patrzmy. Jaki jest wynik? Jaki jest wynik dla ciebie?
Umiarkowanie, czyli odzyskasz równowagę wewnętrzną. Mhm. Radość, szczęście, spełnienie. O! <laughs> No ja widzę, że wyjdziesz z opresji, wyjdziesz, poczujesz to, mm, będziesz, będziesz oblewać sukces. Czyli ta sprawa, tą sprawę sądową, o cokolwiek pytasz, yy, wygrasz tą sprawę sądową, będziesz tym magiem, będziesz grać pierwsze skrzypce, yy, będziesz wdrażać pomysły swoje w życie, odżyjesz. No pięknie. No ale jeszcze zobaczmy radę w takim razie. Rada dla Ciebie. Rada. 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 <laughs> Piękna rada. Słuchajcie, dziewiątka buław. Dziewiątka buław pokazuje Ciebie, gdzie o, jesteś zmęczona tymi sytuacjami, jeśli chodzi o sąd, o, o, o te nerwy, o, no po prostu za dużo tego na ciebie, ale widzisz to, tutaj tarot mówi, że masz nowy cel przed nosem tak naprawdę. Warto pójść w tym kierunku, nie poddawać się, tak? Nawet jakbyś był czy była bardzo zmęczona tymi sytuacjami, o których teraz myślisz, warto popracować, warto iść w tym kierunku, gdzie intuicja cię poniesie. No, poza tym będziesz miała, czy będziesz miał z kim porozmawiać na ten temat. Wskaże ci drogę. No. I z, hmm, jest ta droga pokazana. Stoisz na rozdrożu, będziesz się zastanawiać, w którym kierunku pójść, czy pracować właśnie nad y, tym, co ci zależy, czy zostawić. Ale jeżeli zostawisz, to właściwie no, nic nie pójdzie do przodu. Więc tutaj tarot mówi, byś się nie poddawał, czy nie poddawała, podejmuj decyzję dopiero wtedy, kiedy będziesz ich pewien, czy będziesz pewna.
Hmm. No dobra. Zobaczmy w takim razie karty przeznaczenia na tą sytuację, która nam się tutaj pokazała. Ewidentnie chodzi o jakieś sytuacje sądowe. Mm, dwie karty. Potrzebujesz więcej czasu i przyjdzie uzdrowienie tej sytuacji. Mhm. Karta pozytywnej kreacji. Karta pozytywnej kreacji na tą sytuację. Karta pozytywnej kreacji. Karta pozytywnej kreacji. Karta oczyszczenia. Nadchodzi oczyszczenie i uzdrowienie na wszystkich polach. No dobrze. I odpowiedzi anielskie. Odpowiedzi anielskie. Masz pytanie? Oczywiście zadaj je teraz w głowie, a odpowiedź przyjdzie za momencik. Z kart anielskich. Mhm. Nie. Nie odpuść. Nie odpuszczaj. Mm. <laughs> Dobrze, to wszystko z mojej strony, kochani. Życzę szczęścia, spełnienia. Mam nadzieję, że to czytanie pomogło Wam w jakiejś sytuacji bardzo ważnej dla, dla Was, dla Ciebie. Życzę powodzenia. Dziękuję ślicznie za uwagę i trzymajcie się do następnego razu. Pa!